Wejrzyj ku wspomożeniu memu, Panie, pospiesz ku ratunkowi memu. Jak chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Witaj dniu pierwszy, początku światłości, dniu najszczęśliwszy zwycięstwa nad nocą, godny wesela i pieśni pochwalnych, dniu Paschy witaj. Nim zajaśniałeś, Jezus cierpiał za nas i swoją męką zgładził ludzkie winy, pogodził z Ojcem marnotrawnych synów przez śmierć na krzyżu. Razem z Chrystusem jesteśmy umarli, złu i grzechowi, by życie odzyskać. Chrztem odrodzeni czekamy na zorze słońca wieczności. Baranku Boży, zmartwychwstały Panie, zbawieni łaską Twoją krwią obmyci, wielbimy Ciebie przez Twą jedność z Ojcem w Najświętszym Duchu. Amen. O świcie szukam Ciebie, Boże, aby ujrzeć Twoją potęgę. Alleluja. Boże mój Boże, szukam Ciebie i pragnie Ciebie moja dusza. Ciało moje tęskni za Tobą, jak zeschła ziemia łaknąca wody. Oto wpatruję się w Ciebie w świątyni, by ujrzeć Twą potęgę i chwałę. Twoja łaska jest cenniejsza od życia, więc sławić Cię będą moje wargi. Będę Cię wielbił przez całe me życie i wzniosę ręce w imię Twoje. Moja dusza syci się obficie, a usta Cię wielbią radosnymi wargami. Gdy myślę o Tobie na moim posłaniu i o Tobie rozważam w czasie moich czuwań, bo stałeś się dla mnie pomocą i w cieniu Twych skrzydeł wołam radośnie. Do Ciebie lgnie moja dusza, prawica Twoja mnie wspiera. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. O świcie szukam Ciebie, Boże, aby ujrzeć Twoją potęgę. Alleluja. Trzej młodzieńcy w piecu ognistym wspólnie wychwalali Boga, śpiewając: Błogosławiony jesteś, Boże. Alleluja. Błogosławcie Pana wszystkie dzieła Pańskie, chwalcie Go i wywyższajcie na wieki. Błogosławcie Pana aniołowie Pańscy, błogosławcie Pana niebiosa, błogosławcie Pana wszelkie wody podniebne, błogosławcie Pana wszystkie potęgi, błogosławcie Pana słońce i księżycu, błogosławcie Pana gwiazdy na niebie, błogosławcie Pana deszcze i rosy, błogosławcie Pana wszystkie wichry niebieskie.
Błogosławcie Pana ogniu i żarze. Błogosławcie Pana upale i chłodzie. Błogosławcie Pana rosy i szrony. Błogosławcie Pana mrozy i zimna. Błogosławcie Pana lody i śniegi. Błogosławcie Pana dnie i noce. Błogosławcie Pana światło i ciemności. Błogosławcie Pana błyskawice i chmury. Niech ziemia błogosławi Pana, niech Go chwali i wywyższa na wieki. Błogosławcie Pana góry i pagórki, błogosławcie Pana wszelkie rośliny na ziemi. Błogosławcie Pana źródła wodne, błogosławcie Pana morza i rzeki. Błogosławcie Pana wieloryby i morskie stworzenia, błogosławcie Pana wszelkie ptaki powietrzne. Błogosławcie Pana dzikie zwierzęta i trzody. Błogosławcie Pana synowie ludzcy. Błogosław Pana Izraelu, chwal Go i wywyższaj na wieki. Błogosławcie Pana kapłani pańscy, błogosławcie Pana słudzy pańscy. Błogosławcie Pana duchy i dusze sprawiedliwych, błogosławcie Pana święci i pokornego serca. Błogosławcie Pana Hananiaszu, Azariaszu i Miszaelu, chwalcie Go i wywyższajcie na wieki. Błogosławiony jesteś, Panie, na sklepieniu nieba, pełen chwały i wywyższony na wieki. Trzej młodzieńcy w piecu ognistym wspólnie wychwalali Boga, śpiewając: Błogosławiony jesteś, Boże, Alleluja. Niech dzieci Kościoła radują się swoim Królem, Alleluja. Śpiewajcie Panu pieśń nową, głoście Jego chwałę w zgromadzeniu świętych. Niech się Izrael cieszy swoim Stwórcą, a synowie Syjonu radują swym Królem. Niech imię Jego czczą tańcem, niech grają Mu na bębnie i cytrze, bo Pan swój lud miłuje, pokornych wieńczy zwycięstwem. Niech święci cieszą się w chwale, niech się weselą przy uczcie niebieskiej. Chwała Boża niech będzie w ich ustach, a miecz obosieczny w ich ręku, aby pomścić się na poganach i karę wymierzyć narodom, aby ich królów zakuć w kajdany, a dostojników w żelazne łańcuchy, aby się spełnił wydany na nich wyrok. To jest chwałą wszystkich świętych Jego. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Niech dzieci Kościoła radują się swoim Królem. Alleluja. Czytanie z Apokalipsy. Zbawienie u Boga naszego, zasiadającego na tronie, i u Baranka, błogosławieństwo i chwała i mądrość, i dziękczynienie, i cześć, i moc, i potęga Bogu naszemu na wieki wieków. Amen.
Chryste, Synu Boga żywego, zmiłuj się nad nami. Ty siedzisz po prawicy Ojca, zmiłuj się nad nami. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. Chryste, Synu Boga żywego, zmiłuj się nad nami. Kto w drobnej rzeczy jest wierny, ten i w wielkiej będzie wierny. Błogosławiony Pan Bóg Izraela, bo lud swój nawiedził i wyzwolił i wzbudził dla nas moc zbawczą w domu swego sługi Dawida, jak zapowiedział od dawna przez usta swych świętych proroków, że nas wybawi od naszych nieprzyjaciół i z ręki wszystkich, którzy nas nienawidzą, że naszym ojcom okaże miłosierdzie i wspomni na swe święte przymierze, na przysięgę, którą złożył ojcu naszemu Abrahamowi. Da nam, że z mocy nieprzyjaciół wyrwani, służyć Mu będziemy bez trwogi, w pobożności i sprawiedliwości przed Nim, po wszystkie dni nasze. A Ty, dziecię, zwać się będziesz prorokiem Najwyższego, gdyż pójdziesz przed Panem przygotować Mu drogi. Jego ludowi dasz poznać zbawienie przez odpuszczenie grzechów, dzięki serdecznej litości naszego Boga, z jaką nas nawiedzi z wysoka wschodzące słońce, by oświecić tych, co w mroku i cieniu śmierci mieszkają, aby nasze kroki skierować na drogę pokoju. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Kto w drobnej rzeczy jest wierny, ten i w wielkiej będzie wierny. Chrystus Pan jest naszym dniem oraz słońcem, które oświeca każdego człowieka i nigdy nie zachodzi. Wołajmy na Jego cześć. Panie, Ty jesteś naszym życiem i zbawieniem. Stwórco Wszechświata, z wdzięcznością przyjmujemy od Ciebie ten dzień, który się rozpoczyna, i wspominamy Twoje zmartwychwstanie. Panie, Ty jesteś naszym życiem i zbawieniem. Niechaj Duch Święty nauczy nas dziś pełnić Twoją wolę i niech Twa mądrość zawsze nas prowadzi. Panie, Ty jesteś naszym życiem i zbawieniem. Spraw, abyśmy z radością wzięli udział w niedzielnym zgromadzeniu wiernych, karmiąc się Twoim słowem i ciałem. Panie, Ty jesteś naszym życiem i zbawieniem. Z całego serca składamy Ci dziękczynienie za Twoje niezliczone dobrodziejstwa. Panie, Ty jesteś naszym życiem i zbawieniem.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Boże, Ty zawarłeś wszystkie nakazy świętego prawa w przykazaniu miłości Ciebie i bliźniego. Spraw, abyśmy zachowując Twoje przykazania, zasłużyli na życie wieczne. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. A teraz pomódlmy się wspólnie w oparciu o słowa z antyfony. Kto w drobnej rzeczy jest wierny, ten i w wielkiej będzie wierny. Panie, daj nam wierność w małych rzeczach. Prosimy Cię, Panie, o to, żebyśmy potrafili pamiętać o codziennej modlitwie, żebyśmy nie chwytali za różaniec tylko wtedy, kiedy się w naszym życiu wali i pali, ale żebyśmy mieli nawyk codziennej modlitwy, nawet jeżeli ta modlitwa jest drobna, nawet jeżeli to jest jedna dziesiątka różańca. Nie musimy się rzucać na nowennę pompejańską. Chodzi o nawyk drobnej wierności w drobnej sprawie. Prosimy Cię, Panie, daj nam taką łaskę. Amen.